Elu fajna, dzisiaj pokażę wam symulator ręki i dzisiaj jest ze mną pan Marek.
Przede wszystkim ogólnie to nagraliśmy już jeden film, który trwał z nie wiem, 30-40 minut. Może mniej, nie wiem, nie liczyliśmy akurat tyle czasu i tak jakby się nie nagrał, bo ktoś się pomylił i coś kliknął, nie wiem, co się zepsuło, ale Szymon coś zrąbał w każdym razie. No i zepsuł wszystko. Graliśmy na paru trybach, ale możemy pokazać wam jeszcze raz, albo zagramy po prostu na innych.
Ej.
Będą śmieszne przygody, bo jak śmiesznych przygód nie może być w Hand Simulator?
Tak, teraz jak tak na ciebie zacząłem patrzeć, to mi przypominasz tego. Tego Kevina samego w domu. Dobra, to zaczynamy.
Z
Idziemy penetrować domy.
której strony to Dobra.
Nie wiem właśnie. Ja ci... No, ty chyba. <laughs> Nie wiem w sumie.
Szkoda, że w tej grze nie da się skakać i pod spacją jest sprint.
Tak, niestety to. Wiecie, możecie w komentarzach podawać.
No my tyle powiedzieliśmy i tyle stracone.
Tak, już nawet nie wiem co mówić, bo wszystko
Już wszystko powiedziane, ale dobra, możemy zacząć jeszcze raz.
jakoś się uda.
Typu, no ogólnie,
Ktoś
jeśli ktokolwiek to ogląda, ktokolwiek posiada tę grę, albo chciałby z nami zagrać, to my szukamy przyjaciół ogólnie, bo nikt z nami nie chciał grać.
i posiada tą grę.
A ja pistolet znalazłem w ogóle, ale nie zauważyłem.
Wiecie, koronawirus. <laughs> Wiecie, jak to działa. Dobra.
No, nic się nie dzieje i poszukujemy znajomych do gry.
To jaka niestety ci, z której moglibyśmy grać nas.
Nie ma kogo. Z którymi chcieliśmy grać, to powiedzieli, że tak, zagrają. No i właśnie grają.
Tak. <laughs> W jedną grę na przykład w CS-a.
No. No nie, najgorsze zło. Znalazłem siekierę, ale na podłodze.
<laughs> Ci nie schylić do niej. No, w tej grze schylanie się jest zgubne.
No.
Dlatego widzicie, co ja robię, żeby zdobyć moją siekierkę.
Bo chyba nie da się podnieść z podłogi.
No, jest za bardzo, twoja postać jest za bardzo upośledzona, żeby coś brać z podłogi.
Dokładnie, potwierdzam to. Dobra, ale teraz się zaciachuję, bo w ostatnich rundach, jak to nie wiecie, bo...
A no tak, no, nie nagrało się, ja wygrywałem. Teraz to po prostu wyjdę z sprawy. <laughs> Zobaczycie, on za...
Co, czekaj, nagrało ci się w końcu czy nie?
Nie, nie nagrało się niestety.
Daj.
A, ciach nożem. Czemu ty nie dostajesz obrażeń?
Czemu ty też?
Czekaj. Czekaj, teraz.
Czekaj, czekaj. No poczekaj chwilę. No, jakby co to Fortnite to jest taki, tylko że za 8 lat.
Battle Royale.
Ty! Chyba istnieje coś w tym trybie jak...
I to wcale nie jest...
No ta, Fortnite to jest podróbka tej gry. Nie wiem, czy wiecie.
No dokładnie. Tak wyszło jakoś. Czemu ja dostałem obrażenie? Nie, ty dostajesz!
Kurde, to... O!
Paciachany, dobra.
Aż <laughs> mi grę.
Ta muzyka jeszcze uświadamiająca mi, jesteś zwycięzcą.
Dobra. Nie olać, olać, to inny tryb, inny tryb. <laughs>
I dobra, to możemy zabawę granatami.
O.
Taki był motyw tego odcinka miał być w sumie.
Tak, tak, no właśnie.
No.
Granaty. Czekaj, jak ten ser... Tak, <laughs> jak to się nazywało?
Grenade spam.
Dzięki. Ale...
To graliśmy na początku ogólnie.
No właśnie, graliśmy wtedy.
NL.
Kurczę.
No, graliśmy wtedy. Ciekawe, bo może kogoś z nas teraz zrespić jako autko.
Niestety, ale... Liczę, że nie.
Mam nadzieję, że nie.
Dobra, ja jestem normalny.
Dobra, nie. Ale nie wiem, to był chyba błąd tamto, że autko cię zrespiło, bo ogólnie kiedyś my graliśmy, testowaliśmy to, no i Szymon zrespił się jako malutkie autko tutaj na samym środku tej areny.
Tak. No, a ja...
Szymon, pokaż mi.
No tam, o, tam na środeczku. Ja myślałem, że to jest... Jak to się nazywa? Że to jest mapa taka i on jest ogromny i rzuca we mnie granatami, a to okazało się, że jestem malutki i w ogóle u mnie to wyglądało jak miasto wszystko. To było dziwne.
Znaczy, tak naprawdę to zależy od perspektywy.
No u mnie to...
To kto jest ogromny, kto mały. Nie wiadomo.
Czekaj, co tu się stało?
Co, granaty znikły?
Nie no, jakiś jeden miałem... No, tak. <laughs> No co więcej. Ej, już 5 minut nagrania, jak to tak szybko leci? W sumie nawet...
5 minut aż?
No właśnie wiem, przecież dopiero co zaczęliśmy, czyli tamten materiał nawet nie wiem, czy nie mógł mieć z godziny.
Ty, chyba wygram. Patrz, ten granat jest...
<laughs> No to nieźle.
<laughs> Chyba wygram.
Chyba wygrasz. Masz rację, to restart.
Ty, wszystkie granaty wybuchły, moje wszystkie i te wszystkie tutaj. Po prawej twojej.
Dobra, trzeba więcej kolegów znaleźć. W 3 osoby będzie lepiej. Będziemy się fokusować. Będziecie...
3 albo 4. Nie, nie, nie. 4 by było fajnie, na teamy takie.
Tak.
Dobra, restart czy exit? Restart.
Restart. No, możecie nawet w komentarzach pisać, na kim się fokusować. <laughs> Będzie fajnie.
No, może...
I może na jakim trybie grać. W ogóle jeśli ktoś to ogląda, to może napisać w komentarzu.
Tak, jedynie jak ktoś to...
Co, byle co, żebyśmy po prostu wiedzieli, że ktoś to ogląda.
Tak, nawet coś obraźliwego, nawet dislike może być, ale wiadomo, żeby ktoś to oglądał. Ale ty, teraz tak się myślę, bo jest taka osoba jak Krysia i jest chłopakiem i jest szansa, że on to obejrzy.
No, nasz kolega tak.
I możliwe, że coś napisze.
Jeśli w ogóle będzie chciał tracić na to czas.
Nie no, jak tracić?
Ale...
To będzie najdłuższy odcinek na moim kanale i nie będzie poświęcony...
A ty miałeś tam 20-minutowy kiedyś.
Nie no, 15. Nie no, prawie 15 najdłuższy to był. Ale raz nagrywałem godzinę odcinek z Robloxa, z takiego genialnego trybu. Może też go kiedyś nagramy. Ale to na pewno...
Adopt me.
Nie, nie. <laughs> O, dobra. Nie, to gdzie byliśmy dinozaurami, pamiętasz?
<laughs> Adopt me. Co, gdzie by...
Dinozaur, wiesz, tak dorastaliśmy.
Dinozaurem? Ja z tobą nie grałem w to.
Nie grałeś? Bo kojarzyłem, że ktoś grał. Szkoda, to może...
Uważaj.
Co? Nie, on jest bliżej ciebie, on zaraz ciebie zabije.
Nie! On jest tam.
A!
Ja drugim w życiu.
No tak się zastanawiam. Oj. Marek, patrz na prawo. Albo lewo.
Lewo moje. A, lamus.
Jaki lamus. To jest technika Boga of Gran... O kurczę,
Technika na cichego bobra.
Umarłem. Wypadł mi granat z ręki i...
Dobra. Grałem.
Ej, bo ja chciałem rzucić i mi zamiast wypadła zawleczka, zanim wypada mi zawleczka, to mi wypadło to ten dzyndzel.
Dobra. No.
I on wypadł mi dzyndzel najpierw zamiast zawleczka i <laughs> już nie miałem co zrobić. Rzuciłem i myślałem, że rzucę perfekcyjnie. Rzuciłem <laughs> sobie do boksa. No.
Dobra, exit in.
Exit? O, jak niemiło. No.
Dobra, coś z granatami, co my jeszcze mieliśmy? Bloody Conference, tak.
Tak, Bloody Conference, wiesz, to jest...
Nie ma to jak powtarzać wszystko z poprzedniego nagrania, ale i tak jest inaczej. Fajnie, że jest inaczej, bo przynajmniej nie udajemy reakcji.
Tak, no, tak. <laughs> Jeszcze ten kaszel, który tak, no, <laughs> nie udajemy reakcji.
Nie no, ale serio, ja nie udawałem kosz.
Wiem, to domyśliłem się, przecież jest koronawirus. Mama się Ty, nie mam przycisku. What the fuck?
Ej, czemu? Ja mam dwa przyciski.
<laughs> I co się stało?
Sobie i nie mogę obu żadnego kliknąć.
<laughs> Dobra, restart.
Dobra.
Ej, ja teraz jak patrzę na ten stół, to mi...
Restart. Ja nie jestem pewien, czy ustawiłem granaty.
Ej, <laughs> co jest z tym trybem?
Ej, no znowu mam dwa przyciski. Dobra, exit jeszcze raz.
Przepraszamy za komplikację. <laughs> Coś tu jest nie tak.
O, a moja mordka.
Dobra, NL. Dobra, to nie dołączaj, nie dołączaj jeszcze, ja ci powiem. Musimy obaj pewnie naraz dołączyć. Dobra, dołącz teraz.
Nie, no, zanim powiedziałaś już, dołączałem.
Dobra, i nice.
Po prostu czekam, aż będzie no, nie, zamiast not found. Co jest granat? O kurcze pieczone. To jest jakaś tragedia.
Ej, no nie. Naprawdę nie udało mi się złapać granata i wypadł mi.
Ej, <laughs> rewolwer.
Wypadł mi po prostu całą nadzieję.
Dobra tam.
Czemu ty masz rewolwer?
O kurcze. Przepraszam za dźwięki myszki.
Ej, ja chyba rozumiem. Ja chyba rozumiem.
Co? Że jeśli dajesz random, to wszystko.
Rozumiem to. Weź exit, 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 exit.
Patrzcie, widzicie jaki to człowiek.
Weź wybierz Bloody Conference, join i jeszcze nic nie klikaj, słuchaj.
No.
Możesz wpisać sobie NL, co nie? Tak, masz tam random weapon, co nie? Weapon masz, co nie?
No.
Masz napis weapon, co nie?
A, czy ja mam stworzyć?
Ty sobie wybierz. Nie, nie, nie. Join game, join game.
No, join game, no.
I tam masz weapon, wybór weapon.
Ty, dopiero teraz to mam.
I słuchaj, teraz ty możesz sobie wybrać broń, a ja mogę sobie wybrać broń.
Dobra.
To co?
Dobra, w następnym odcinku w komentarzach możecie napisać, co mam wybrać. Tylko niech on tego nie zobaczy, to wiecie.
Dobra, grant, grant. Ja biorę dwa, dawaj, wybór granat.
Może wybrałem coś innego. A może nie.
Nie.
Już jest 10 minut nagrania.
To co, jeszcze 10 może.
No tak, ustawiłem stoper na 20.
No dobrze. Ej, wypadła mi zawleczka i to tak od razu. No nie, granat! Granat mi wypadł.
Fuck! <laughs> Ja rzuciłem go za siebie. Chciałem go rzucić przed siebie, on mi wyleciał do tyłu. Dobra, restart. Ale dobrze, dobrze się bawimy. <laughs> Widzicie? Wiecie, pamiętajcie, w komentarzach możecie napisać, że chcecie zagrać. To chętnie was przyjmiemy. Na przykład nazwa na Steamie. Ale niestety nie będę wam płacił <laughs> za udział w odcinku.
Będzie rekrutacja. W rekrutacji pytania będą o nick, o dobry mikrofon.
Czy masz mikrofon? Jaki dobry nat musi, może pierdzieć, byle była interakcja z widzami.
No i czy kupisz tą grę? <laughs> Już, po prostu.
Tak.
Nawet nie tą grę, bo my kupiliśmy cały pakiet ogólnie, taki fajny.
Nawet nie musisz mieć mikrofonu, byle byłbyś. Nie.
15 zł cały pakiet i po prostu szukam przyjaciół, to tam.
Ta. Dobra, to daj restart, żeby nie było, że widzimy tylko zwłoki. No niestety.
No.
Brak przyjaciół, widzicie. Koronawirus.
Ach.
Przynajmniej przyjaciół, którzy chcą z nami grać.
Tak, no, powiedzcie nam, gdzie mieszkacie. Kurcze pieczone. Nie.
No i co, czekaj, mnie... <laughs> Jak wybuchać od razu.
Jest głupi. Ludzie, którzy oglądają to tak mówią: Jezus Maria, co on robi? Ej, Marek.
Jeśli to oglądają w ogóle, no.
Nie no, nikt tego nie ogląda. Jedynie twój brat pewnie <laughs> będzie to oglądał. A ty wyszedłeś?
No, wyszedłem, dawaj, multiplayer, coś innego.
Okej. Boże. Mój brat pewnie i będzie też jedyną <laughs> osobą, która to będzie oglądać.
Dobra, to co, może... Nie. Co to było Surgery, wiemy w końcu?
Chyba nie graliśmy na Surgery.
Dobra, dawaj Wikingowie, to jest fajne, to jest fajne. Wikingowie są fajni.
A Wikingowie to tam walczyliśmy po prostu kontra...
Tak, walka i wybieranie broni.
Okej, działo się.
Wikingowie są spoko.
Join. Jeśli byście byli ciekawi dlaczego...
Dobra, to jest chyba gra na 6 osób.
Jeśli byście się byli ciekawi, dlaczego ja na przykład nie hostuję, jako że nagrywam, to...
Tak.
Nie wiem.
Tak po prostu.
Tak, to nawet nie jest kwestia internetu. Bo obaj mamy...
No bo mieszkamy obok siebie i obaj mamy słaby nawet
Tak, jeśli wiecie, pewnie wy tam... Wam instaluje się GTA, nie wiem, 3 godziny, może 2, a u nas <laughs> 3 dni.
3 dni.
Jestem ciekawy, jak długo będę tego uploadował się ten odcinek.
Nie wiem.
Tydzień? <laughs> Dwa.
Jeśli w ogóle będziesz uploadował.
Tak. Pewnie wiesz, tak w połowie i już wysyłania tak powiem, nie, uznam, słaby ten odcinek, <laughs> nie wysyłam.
Nie, no wysyłam, wysyłam.
Nie no, nawet jak będzie cringe'owy, bo prawdopodobnie mnie będzie gorzej słuchać od ciebie. Klątwa.
Nie wiem, może i tak.
Jakby co to, wygląda ta gra na łatwą, ale jest <laughs> bardzo, bardzo, bardzo.
Bardzo trudno.
Samo sterowanie ręką. Nawet mogę nam pan pokazać, jakie jest sterowanie.
Jest chyba aplikacja jakaś, że możesz pokazywać te, co klikasz.
Nie, kliknąłem F1.
Myszka czy ten. I co?
Że no F1, <laughs> żeby było pokazane, jakie jest sterowanie.
A, dobra. A, nie wiem, czy będą tam oglądać, bo wiesz, niektórzy może oglądają w słabszej jakości.
Tak. Tylko że jeśli ktokolwiek jest w Oławie i to ogląda.
<laughs> Jeśli ktoś ogląda.
Ty nie, czekaj, bo od razu stwierdzam, że Oława. <laughs> Ciekawe dlaczego. Jeśli ktoś to ogląda, nie mieszka na wsi, to prawdopodobnie ma dobry internet. Ale niektóre wsi mają przepotężny internet. A niektóre mają takie jak my.
No po prostu.
Tak.
Dobra, jestem gotowy. Wstawaj, samuraju.
Jaki samuraj? Jestem ninją.
Wstawaj, samuraju. Mamy miasto do spalenia. O kurde, też tarczę wziął.
Cześć.
Też tarczę wziął.
Pierwszy raz. Ale masz...
Co ty masz w drugiej ręce? Czemu ty nic nie masz w drugiej ręce?
<laughs> Jak to nie ma? Przecież jest obok. Nie widzisz?
Nie, nic ty nie masz u mnie.
Jak dobrze, że to jest kilometr ode mnie. Tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu.
Czekaj.
Ty, rzeczywiście chyba tego nie ma. Ła, gryzie.
Zaraz zostaniesz zaciukany.
Czekaj, może pójdę po broń. Czekaj, ja tu przeżyję. Spokojnie.
Ej, czy mi miecz wypadł? Nie, mam go tutaj.
<laughs> Tylko żeby się nim nie przeciął. A nie, przetnij się nim.
Czekaj.
Widzicie ten profesjonalizm. A nie, jak ja będę takim żabolem, będę bezpieczniejszy. Popatrz. Wiem, że dużo widzicie. Dobra, ja, patrz.
My widzimy to samo, spokojnie.
Nie no, pewnie.
Jesteś tutaj.
Grafika, w którym...
Cyk, dwójeczka.
Aha, to ja umarłem. No jak widzicie tutaj tego, ilość moich śmierci do wygranych pana Marka jest bardzo nieproporcjonalna.
Jak nieproporcjonalna.
O. No, <laughs> nie no, ty masz 100, ja 0.
Bardzo proporcjonalna.
<laughs> Tak nie może.
Ja...
No.
O, twój kask, zabiorę ci kask.
Naprawdę to jest mój kask?
No może u ciebie go nie ma, bo ta gra jest tak świetnie zrobiona, że na przykład pewnie twoje zwłoki, nie wiem gdzie są u mnie, twoje, gdzie są twoje zwłoki?
Nie no, właśnie akurat u mnie są tu, patrz. <laughs> Jestem free kamerą i mój ci są tu.
Bo ja cię zobaczę na pewno.
<laughs> No, moje samo... Ej!
U mnie twoich zwłok nie ma, więc wiesz.
Ej, widzisz tego stół tutaj i widzisz, co się dzieje z tarczą? Czy ty tego już nie widzisz?
Nie, nic się nie dzieje.
Jak odpycha mnie. Czekaj. O, popatrz na dzidę na przykład. Dysz. Nie ma.
Nie, nic.
No jak nie?
Dobra, kolejna giereczka.
Tak.
Przydało nam by się więcej osób. No.
Tak, no niestety nie mamy przyjaciół.
Każdy uznał, co? 15 zł za 4 gry, w których można się świetnie bawić?
Przez wiele godzin?
Przez wiele godzin? Nic bardziej innego.
Nie.
To syf jakiś, nie, nie.
Nie no, lepiej fadolce do Fortnite'a kupić.
Albo skin do CS-a.
Ta, no, a nie no, skin do CS?
Oczywiście nie obrażam. Oczywiście nie obrażam, że ktoś kupuje skiny.
Ja kupuję. <laughs> Znaczy już przestałem kupywać, bo mi szkoda pieniędzy.
<laughs> Dobra, czekaj.
Nie.
Wild West i The Last Hero chyba nie testowaliśmy jeszcze.
Nie, nie pamiętam. Nie, The Last Hero testowaliśmy i... Ty dawaj The Last Hero!
Co to jest?
To jest sztos, pamiętasz? Nie pamiętasz, dlatego chcę, żebyś zobaczył.
Nie pamiętam właśnie.
Bo tego Wild West, to gdzie musimy sobie rewolwer wyciągnąć z kieszeni i strzelić do siebie.
<clears throat>
A nie, to jest nie to.
No.
Ja myślałem, że to jest ta operacja.
O nie, operacja, nie bierzemy operacji.
Ej, nie no. Demotyzacja tylko.
W Simsy.
Idź sobie!
Czemu już nie grasz w Simsy?
Nie nagrywam. Idź. Masz bana już. Za odzywanie się. Idź.
Ale miła muzyczka.
Dobra, odmutowałem się.
No nie!
Jest good.
Odwrócił mi się do góry nogami ten. Odwróciło mi się do góry nogami amunicja. Łapę mam amunicję, nie potrzeba już.
<laughs> Że ja chyba też mam źle odwróconą, a nie jestem pewny.
W sensie ja odwróciłem, wiesz, w ogóle taki, że drugą stronę musiałem ten.
Ej, zbagowany jest ten tryb. Kiedyś łatwiej się opracowało te magazynki jakoś, tak mi się wydaje. Bo letko je łapiesz i on je wyszczela.
Dorzuciłem pistolet do ciebie, widziałeś to?
No widziałem, jak mignął mi.
Dorzuciłem.
Dobra, restart.
Ale odbił się od stołu i jest za tobą teraz.
Czekaj, albo może nie restart? Czekaj, ja cię zabiję.
Spoko, restart.
Kurde.
Ty masz władzę nad nagraniem, <laughs> a ja mam władzę nad grą.
Tak, jaką...
Teraz jest porówno.
No, możliwe. Władzę nad nagraniem. Jaką władzę mam nad nagraniem, jak nawet nie potrafię edytować filmu? Nawet tej miniaturki nie ustawić nie umiem. Niezła na... W ogóle, dochodzi już czas końca tego materiału, ale można przedłużyć.
Nie no, dobra, to coś innego.
Nie no, kurczę, już prawie przeładowałem.
No dobra, czekaj.
Dobra, to co?
To takie na szybko takie. Tam pokaż im wszystkim, jakie są te.
No wiem, cały czas scrolluję. No a teraz powoli. Tym, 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 tym.
Nie pamiętam, co to jest surgery. A dobra, to jest surgery, to jest ta operacja właśnie.
To możemy im można pokazać.
Nie, to jest słabe.
No to tylko flaki, ser.
Czekaj.
No to wiesz, jak będą pisać. Dawaj, operacja, operacja. Bobowi wyciągamy flaczki.
No możecie pisać w komentarzach też. <laughs> Cały czas, cały odcinek poświęcony na gadaniu komentarzy. Dawaj bombę. Dawaj bombę. Pokażemy, co to jest bomba.
Ej, teraz ogarnąłem, że ustawił mi się dźwięk tego końca nagrania.
Dawaj.
I on mi się tak tak jak go usłyszałem, to od razu mi się tak... Czekaj, bomb, tak?
Marek?
No, ale co to jest?
No bomb, czy bomb?
O co ci chodzi? No tak, bomba.
A to nie mogę dołączyć.
A, czekaj, bo ja teraz stworzę.
O, już jest.
Dobra.
Ej, to ten dźwięk, który usłyszałeś, możliwe, że usłyszałeś, to był dźwięk.
Ja usłyszałem.
No, to jest najgorszy dźwięk, jaki mi się przypomniał, bo kiedyś jak ustawiłem sobie budzik, to ja zawsze słyszałem ten dźwięk i ja teraz mam depresję, go słyszę. I to jest najgorsze. Jeśli ja już ten dźwięk słyszałem, to już wiedziałem, że to budzik do szkoły. Albo żeby obudzić cię i grać w Minecrafta. Tak, żeby...
Pierwszy raz chyba złapałem poprawnie tą wiertarkę.
Może tym pierwszy raz się uda nam coś więcej zrobić. Jak ten odcinek się nie nagra, to już się powieszę chyba. Spróbuję rano coś wykminić.
Ja wiesz, że nie trafiasz, co nie?
<laughs> Domyślał się, zasłaniam mi. Czekaj, idzie?
A ja już jedno odkręciłem nawet.
O, mi szło, ale skręciłem. Ty, odkręciłem to już prawie. Idzie mi?
Nie wiem.
Mi pierwszy raz to ja na ciebie poczekam, a nie ty na mnie. Nie, to pierwszy raz.
Chyba na odwrót.
No właśnie. Dobra, nie, jednak nie. Pierwszy.
To weź mi odkręć szybko.
Nie dosięgam. No obok, obok do tyłu, do góry, do góry, do tyłu, do góry, do tyłu troszkę. No ale w sumie nic to nie da, że ci będę mówić. Dobra, trochę do góry. Czyli do tyłu znaczy. Do tyłu. Do tyłu. O! Stój!
Wiem, widzę, widzę.
Pogi.
Dobra. Teraz to otworzyć.
Dobra, to będzie chyba najprostsze. Fuck, tutaj trzeba czytać, no tak.
Ty masz instrukcję.
Umiemy czytać, czy nie?
A ty umiesz?
No ja nie. W końcu mam 3 lata. O kurczę, odciąłem to coś.
<laughs> Coś rozłączyłeś.
Czekaj, dobra, ja to przeczytam wszystko.
Ej, a to wiesz, bo jest taka gra.
Wiem, znam ją, znam.
No, to ja w nią grałem w ogóle z kolegą. I to jest to samo.
Ej.
Tylko że w tamtej grze jeszcze był kod Morsa.
No, tylko łatwiejsze. No, ej, switche, mam jakieś switche tutaj? Tak, switche. Czekaj, Marek, switch. I weź kliknij to czerwone może. Nie, A1, a czyli tam jest A, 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 B, A, B, to jest 1B w sumie, albo...
Czekaj, bo zepsułem coś. Żegnaj.
Co ty zrobisz?
Nie wiem, bomba chyba wybuchnie.
Nie, że chyba...
Dobra, tu masz switche, to są switche.
No, dobra.
Po swojej stronie tu masz.
Ty, nie wybucha to jeszcze.
To czekaj, co ma być? Co ma być?
I to w dół, w dół, w dół pierwsze. Pierwsze w dół, czyli B, A, 1A w dół.
Ale które dół?
1A w dół. O, prawie. Jest, cyko.
Kolejne?
To będzie 2, B2 też w dół. B2 też jest w dół. C2 to będzie J. C2, czyli do góry.
Mhm.
D to będzie D1 w górę, czyli jest na 1, na 1. Nie, to do góry.
No i ostatni.
I E1, E1. Dobra, cyku. Teraz jest remove use AD. Czekaj. Remove use AD. I teraz A musisz remove. A to ja mogę, spróbuję.
Co ty robisz?
To weź zabierz te A.
Trzymam, trzymam.
A kartkę?
Puść.
Masz?
No.
Ale to złap.
Nie! Dobra, nie mamy kartki. Żegnaj kartkę.
Dobra, ale dam radę.
Żegnaj kartko.
Co ty robisz?
Nothing.
Okej. Dobra, wyrwałem.
Staram się.
Dobra, jest, udało się.
Dobra, jeszcze jedno.
To w sumie chyba zepsuliśmy już.
Tak, wiem, że zepsuliśmy.
Dobra, niestety widzowie, tym
Nie no, czekaj, zaczekaj do wybuchu chociaż.
Nie no, to nie wybuchnie. Czy te przyciski da się wyciągnąć? Czy może drugą ręką bym złapał?
Czekaj, jeśli jeszcze nie wybuchło, to znaczy, że wszystko zrobiliśmy dobrze.
Nie, bo już wyciągnęliśmy B. A tam było do wyciągnięcia tylko A, A, D i... No ale już jest... U mnie czas jest już na 0.
<laughs> No u mnie też. Co się stało?
Wiecie tak. Może wygraliśmy.
Nie wiem. Ale w każdym razie żegnajcie wszyscy.
Bye bye. Pa pa.
Do widzenia, cześć.
Widzicie. Do widzenia. Żegnam was.